Witam Was, moi drodzy, witam Was, moi drogi, witam Was, moi drodzy sympatycy, yy, moi obserwatorzy mojego profilu na Facebooku i przede wszystkim witam yy, wszystkich członków facebookowej grupy Stacja Jelenia Góra, pracownicy, miłośnicy, podróżni. Podjąłem decyzję w porozumieniu z kolegą miłośnikiem kolei Grzegorzem, który prowadzi profil Kolejowa Strona Grzegorza, o tym, że nasza grupa zmienia administratora. Ja ustępuję. Grupę Stacja Jelenia Góra Pracownicy, Miłośnicy, Podróżni założyłem około dziesięć lat temu. Do dzisiaj ją prowadziłem, adminowałem, yy, pilnowałem, aby na naszej grupie nie było hejtu, nie było wyzwisk. Zawsze dyskusja była merytoryczna, do tego ogromną wagę przywiązywałem. Ci, którzy się do tego nie stosowali, zostali bezwzględnie, bezwzględnie zablokowani i usunięci z grupy, a wszystkie ich materiały pokasowane. Osobiście uważam, że jeżeli ktoś hejtuje, robi to złośliwie, nie ma prawa racji bytu w internecie. Bo jeżeli widzę, że ktoś hejtuje mnie, to znaczy, że nie jest to mój przyjaciel, nie jest to osoba, która jest nastawiona do mnie pozytywnie. Niestety z, ostat- z ostatnimi wydarzeniami, które miały miejsce w stosunku do miłośników kolei w naszym kraju, nie mam, nie ukrywam, że obawiam się tego, że jako administrator y, mogę być pociągany do jakiejś odpowiedzialności za to, że na naszej grupie się publikuje zdjęcia kolejowe, które są objęte zakazem, zakazem fotografowania. Prawdopodobnie jeszcze te przepisy nie weszły w życie, ale myślę, że jest to kwestią czasu, aż wejdą. Wystarczy tylko tutaj rozejrzeć w koło i w naszym kraju już miały miejsce represje w stosunku do miłośników kolei za to, że fotografują gdzieś na szlaku kolej czy gdzieś na peronach z miejsc ogólnodostępnych i bezpiecznych. Są legitymowani, rozpytywani, co tu robią, w jakim celu robią zdjęcia. Nawet była sytuacja, że miłośnik kolei został wyrzucony z pociągu na najbliższej stacji. Znaczy, no wyrzucony, no. Kazali mu na najbliższej stacji opuścić pociąg.
Była też sytuacja w Szczecinie, gdzie miłośnik kolei został zatrzymany na cztery godziny, na komisariacie go trzymano. Przesłuchiwany był przez policję i A B W. Facebookową grupę naszą Stacja Jelenia Góra Pracownicy Miłośnicy Podróżni, z tego co pamiętam, chyba założyłem około dziesięć lat temu i do dzisiaj ją prowadziłem. Kolejowa strona Grzegorza, bo tak, bo z tego profilu yy, będzie admin ją prowadził. Nowemu adminowi życzę powodzenia. Życzę powodzenia w prowadzeniu tej grupy, aby wszystko odbywało się po jego myśli. Dziękuję Ci, Grzegorz, że zgodziłeś się przejąć tą grupę. Ja natomiast rozważałem jej usunięcie, ale usunięcie grupy nie jest takie proste. Aby usunąć grupę na Facebooku, najpierw trzeba zablokować wszystkich członków grupy, a tych członków jest ponad tysiąc na naszej grupie. I dopiero wtedy ja muszę z tej grupy się wypisać. I wówczas ta grupa zostaje usunięta. Tak przeczytałem yy, na Facebooku. Jak to działa w praktyce, nigdy nie yy, sprawdzałem tego. Dziękuję Ci jeszcze raz, Grzegorz, że zgodziłeś się kontynuować naszą grupę. Nie ma co ukrywać. Yy, skasowanie tej grupy byłoby wielką szkodą. No ale no niestety. Prawo i Sprawiedliwość chyba nienawidzi ludzi, którzy mają pasję, którzy chcą coś w życiu zrobić, pokazać, czymś się zajmują. Niestety żyjemy w takim kraju. Pozdrawiam Was serdecznie. Grzegorz, trzymaj się, powodzenia. Życzę Ci, aby na naszej grupie, którą teraz przejmujesz, było wszystko dobrze i aby wszystko było po Twojej myśli i zgodnie z Twoimi zasadami. Trzymaj się, cześć. Dziękuję Wam wszystkim za ostatnie, no prawdopodobnie około dziesięć lat na naszej grupie. Adrian Janda, miłośnik wycieczek i kolei Jelenia Góra.